Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Lecimy z kolejnym Battle Royalem. Jak już widzicie, mam przygotowany milion, ponieważ ostatnio, tak jak robiliśmy sobie jakieś Battle Royale z małą ilością złota, z dużą ilością złota, wyglądało to dość ciekawie, ale tak pomyślałem sobie, jak może wyglądać z bardzo, bardzo dużą ilością złota to wszystko. No i zapytałem was pod ostatnim odcinkiem, jakie postacie byście chcieli tutaj zobaczyć. No i pojawiały się pomysły, żeby dać węże, żeby dać kogoś, żeby dać kogoś. Ale pojawił się komentarz, który mnie przekonał najbardziej. Po prostu zrób ze wszystkimi. Po prostu zrobić ze wszystkimi postaciami i myślę, że to będzie najlepsza opcja. Więc sobie tak dzisiaj zaczniemy po kolei, tak jak zawsze od góry będziemy lecieć tutaj do prawej strony i później tak samo w dolnym rzędzie. Więc sobie dzisiaj weźmiemy szczura i węża. Myślę, że szczerze oni akurat mają jedne z najciekawszych Battle Royali, tym bardziej jak to będzie milion, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I teraz pytanie, jak ten milion na to wpłynie? Na pewno odpadają blokady, przynajmniej na jakiś czas. Więc tu już nie będzie raczej można liczyć na to, że jakaś postać zostanie zblokowana. To już dużo, bardzo duża zmiana tak naprawdę. No i pytanie, dobra, no myślę, że nadal pozycje w rogach będą te najlepsze. Więc mam tak, żółtego, czarnego, jasno-niebieskiego i czerwonego. Dobra, chciałem może tak, pierwsza myśl mi przeszła teraz przez głowę czerwony. Ale czerwony jest w tej pozycji tutaj na samym dole, w prawym dolnym rogu, w której ja zawsze przegrywam, więc tam na pewno nie wytypuję. Dobra, pójdę w żółtego, wydra. Myślę, że ty możesz coś tutaj pokazać. Dajcie znać, na kogo wy typujecie, który wasz typ jest. I zaczynamy. Battle Royale numer 1 z milionem. O, już widzę, że tutaj pojawił się jeden z bardziej niesamowitych zamków. Okej, tutaj też jest kolejny, po którym można wejść. No i teraz pytanie, jak to będzie wpływało na to? Czy tutaj ten milion... O, czerwonemu jakoś tam powolutku idzie, czyżby mu się obrywało? No właśnie, no w sumie u szczurów to nie jest tak powiedziane. U szczurów, węży, u niektórych postaci te miejsca wrogów wcale nie były takie mocne. Okej, wybiera się fioletowy i wybiera się jasno-niebieski. No i teraz tutaj jest pusto. Niebieski możliwe, że się wybroni i tutaj chyba będziemy mieli pierwszego pokonanego i będzie to ten jeszcze w rogu. Bo jeszcze wystawił schody i dał się
Wiadomość od szczura.
Nie lubię już tych Battle Royali, bardzo nie lubię tych Battle Royali, nie podoba mi się, nie wiem, czy będę robił wszystkie postacie, no żartuję oczywiście, że będę robił. Ale dlaczego? Dlaczego ja mam zawsze taki niefart w tym?
Wiadomość od szczura.
No przecież to się nie dzieje. Okej, fioletowy też z timingiem wyszedł i pokonany, dobra. Czy zielony się wybroni? Zielony chyba miał jakieś problemy, ale się wybronił, dobra.
Wiadomość od szczura.
I czerwony teraz ma problem, bo czerwony stracił całą armię i zielony się na niego wybiera. I jeszcze w międzyczasie zostaje pokonany czarny.
I jeszcze zostaje pokonany. Boże, no nie wiem, na kogo tu mam patrzeć. Dajcie mi chwilę. Pomarańczowy też zostaje pokonany. No i mamy 1 versus 1. I to jest, powiem wam, bardzo ciekawy finał, bo tego jeszcze nie było. Postać, która zostaje tutaj, przeważnie jest pokonana jako pierwsza. Postać, która jest tutaj, też przeważnie zostaje pokonana jako pierwsza albo druga. A teraz mamy ich finał.
Wiadomość od szczura.
400 jednostek, no to raczej już mamy zwycięzcę. Fredka wygrywa. No i już widać, jak te Battle Royale wszystko zmieniają teraz. W sensie ten milion, jak zmienia te Battle Royale.
Wiadomość od
Nie dość, że mogą spamić tymi jednostkami, bo jakby dać im 40 tysięcy czy 2000. Już myślałem, że ty, on się wybronił.
Wiadomość od szczura.
On się wybronił. No to jeszcze nie mamy zwycięzcy tak szybko. Okej, no to tu się robi naprawdę jeszcze coraz bardziej ciekawy finał. Ale właśnie, jak to z tym zamkiem? Tu, czy zamek, w którym łatwo jest przejść do góry, tak jak jest właśnie ten, czyli z tym korytkiem, po którym można po prostu wejść tutaj do góry prosto do siedziby, czy on jest lepszy, czy gorszy? Czy tutaj lepiej się bronić, bo te jednostki mogą się lepiej zestakować, czy nie? To jest właśnie bardzo ciekawe pytanie. Ogólnie te zamki właśnie sobie przetestujemy, bo ostatnio na streamie jeden z widzów pisał, żeby zrobić właśnie, tak jak robimy, na przykład ostatnio testowaliśmy zamki Wezyra, to tak samo, żeby przetestować właśnie te zamki u szczura, bo co jak co, one są prawie że wszystkie podobne, normalnie bym ich nie wziął, ale z racji takiej, że właśnie są te dwa zamki, które właśnie mają to, i tu jest idealne właśnie to, idealnie to pokazane, żeby zobaczyć, czy ten zamek, do którego można w prosty sposób wejść, czy może ogólnie dla gracza, czy dla kogoś, no to to bardzo ułatwia, można po prostu od tak sobie wejść, tak naprawdę do szczura to asasynami można się tu wspiąć i będzie po krzyku, ale czy właśnie w normalnej takim pojedynku 1 versus 1, czy to mu pomaga, czy nie? Okej, dobra, i teraz zielony będzie miał szansę, zobaczcie, zielony teraz prawie w ogóle nie stracił 600 jednostek, od razu się wybiera z kontrą, no to chyba mamy zwycięzcę. I pierwszy raz chyba wygra w ogóle ktoś w tym miejscu, szczerze, bo tak jak jeszcze te boty na środku nam nieraz wygrywały, czyli ten na górze albo ten na dole, to miejsce nieraz powtarzałem na ostatnich Battle Royalach.
Wiadomość od
W tym miejscu każdy bot przeważnie odpada jako pierwszy.
Wiadomość od
I mamy po raz pierwszy Szczur Le Grand Fromage wygrywa. Zapamiętajcie tą chwilę, bo nie wiem, kiedy nastąpi kolejne zwycięstwo w tym miejscu. Może już tak naprawdę nigdy. Więc zielony, no i teraz pytam, i kto obstawiłby zielonego? Tutaj jak mi ktoś napisze, że obstawił zielonego, to nie uwierzę, nie uwierzę. Napiszę, ja odpiszę komentarz, nie wierzę. Na pewno nie. Jak mi ktoś powie, że pomarańczowego, fioletowego, niebieskiego typuje, spoko, ale tu nie ma szans, że ktoś to typował. Nie było Battle Royale'a, w którym tutaj ktoś by się dobrze spisywał, więc nie ma szans, że ktoś obstawił to miejsce, serio, nie uwierzę. I teraz drugi Battle Royale węży.
Okej, dobra. Tomek, skup się. Wybierz takiego, który nie padnie w pierwsze 2 minuty. Okej, no i znowu czarny, żółty, fioletowy i zielony. Któremu teraz? No teraz u szczurów było pokazane, że tym na środku nawet szło lepiej. Dwóch zostało na końcu po bokach. Ale pewnie jak ja wytypuję, to już im tak nie pójdzie. Dobra. Daję jeszcze raz. Wtedy wziąłem żółtego. Teraz dam jeszcze jedną szansę, bo jak teraz się zmienia, to pewnie będzie na odwrót. Więc ja trzymam się swojego koloru dzisiaj i to będzie żółty. Żółty, wierzę w ciebie. Czemu to w ogóle mi się przestawiło? Żółty dajesz, ja wierzę. Dajcie znać, na kogo wy typujecie w drugim Battle Royale'u i lecimy. Proszę cię, żółty. Na tym miejscu nieraz udało się wygrać. To jest naprawdę dobre miejsce. Tylko zrób dobry zamek i broń się.
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Który krzyczy niebieski? Gdzie jest niebieski? A to ten, to bardzo dobrze. Ty prawie został pokonany. Okej, on jest na hita. On jest na hita.
Wiadomość od węża.
O, sobie czasem myślę, że chyba...
Pomarańczowy, dasz radę? Nie, zaczyna mieć coraz więcej łuczników. Dobijcie go. U niego ktoś zaatakuje. Wszyscy na niego się rzucili. Wszyscy.
Wiadomość od węża.
Bardzo dobrze. No i ta strona już jest pusta.
Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
I teraz tylko jasno niebieskiego się pozbyć i będzie po krzyku. I to będzie mój Battle Royale.
Wiadomość od węża.
Dobra, żółty.
To nieustanne wyglądanie zaczyna być męczące.
No żółtemu idzie w miarę. No zielony też idzie dobrze. Zielony też ma jeden z tych lepszych zamków. No właśnie. I tutaj już do niego będzie może troszkę trudniej się przebić. Dobra, widzę, że fioletowemu to się mocno obrywa. Ten czerwony widzę, że nie ma litości dla niego. Mimo że wcale dużo wojsk nie ma w porównaniu na przykład do żółtego czy zielonego, którzy już 300 mają, to czerwony... O, pożar jeszcze. Dobra, pożaru szczerze to się nie spodziewałem w zamku. Czerwony faktycznie jako jedyny chyba tymi katapultami tutaj cokolwiek robi. Dobra, nie, no ten też próbuje. No mój zaraz będzie atakował na jasno-niebieskiego. Dasz radę z jasno-niebieskim i tutaj będziesz już miał wszystko wolne. Nie będzie ci nikt biegał jakimiś łucznikami, procerzami. Dawaj żółty, mówię ci. Ja tu mam lepszy widok z góry, ja ci mogę podpowiedzieć, na kogo powinieneś. Ja mam podgląd na wszystkich. Dawaj na jasno niebieskiego, tylko żeby zielony się na niego nie wybrał. Też będzie ryzykowne. No, muszę zmniejszyć tą prędkość, bo nie wyrabia. Ale szczerze, ojejku, następny odcinek to będzie co? Battle Royale wieprzy i Battle Royale wilków. Boże, jak to będzie wilki z milionem? Przecież one mi tu, nie wiem, chyba twierdzę rozwalą. Okej, wybiera się żółty. Na kogo ty idziesz? I zielony też się wybiera na szczęście. Aha, oni będą pewnie fioletowego dobijać, bo fioletowy ma najmniej. To tak średnio, szczerze. Tak średnio, bo tutaj będzie między dwoma zamkami szedł.
No to bardzo ryzykowne, to mi się nie podoba trochę. Ale ten milion daje jeszcze taką większą dynamikę ogólnie. Samo dynamikę daje to, że to są małe ataki ustawione i są takie postacie, które rekrutują tanie jednostki, ale ten milion sprawi, że u innych postaci też ta dynamika będzie w sumie fajniejsza, a szczególnie u arabskich lordów. Nie mogę się doczekać szczerze jakiegoś pierwszego Battle Royale'a arabskich lordów, czyli no będzie pierwszy Saladyn, później Kalif, Sułtan, szczerze sułtanów może być nawet bardzo ciekawy, bo oni małe zamki zrobią i szybko będą się bić między sobą, więc to może być dobre. Okej, na razie były jakieś ataki, każdy zaatakował tego fioletowego, ale przez to, że musieli chodzić koło zamku i pomarańczowego, i czerwonego, to nic nie zrobili, totalnie nic. Ale fioletowy, nie no, fioletowy padnie, on cały czas tutaj obrywa od dwóch nawet. Jeszcze jest podpalany, to już w ogóle. Dobra, gdzie był czarny? Okej, tu, no i on też nie ma za bardzo dobrej sytuacji, ma 220 jednostek. Pomarańczowy jak się na niego wybierze albo na fioletowego, no to zaraz będzie drugiego mniej. Dobrze, że ten czerwony tutaj jest, bo szczerze ten zielony też mógłby być bardzo dobry, ale ten czerwony go lekko przytrzymuje. Bo jakby nie było czerwonego, no to ten już też by miał tutaj bardzo dobrą sytuację, tylko jest to niebieskiego by trzeba się było pozbyć, bo on mojego w sumie też stopuje. Okej, wybiera się pomarańczowy, czy będziemy mieli po fioletowym? Ile ma fioletowy? 200 jednostek, no to nie, no to chyba już się wybroni. Bardziej, że ten atak pomarańczowego był tak dziwny, łucznikami podbiegał w ogóle. No, ten milion naprawdę fajnie pomaga, bardzo fajnie, bo ten na przykład fioletowy, który jest cały czas atakowany od dobrych 5 minut prawie, to szczerze, on już dawno by został pokonany, a ten milion daje mu szansę ciągle rekrutować te jednostki i nie ma takich, no co prawda u szczurów i tak to szybko poszło, bo oni nie mają tylu łuczników do obrony, ale nie ma takiego łatwego pokonania.
Wiadomość od węża.
Okej, o, pomarańczowego się udało, dobra.
Sobie czasem myślę, że chyba...
No pomarańczowy niedawno atakował, no to nie zdążył zrekrutować na tyle. Czerwony wyczaił, no i czerwony teraz w sumie może fioletowego szczerze trochę odblokuje, bo ten pomarańczowy na pewno go blokował.
Mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
O, i teraz zielony wyczuł moment, czy zielony poleci? Nie, chociaż zielony możliwe, że leci właśnie na fioletowego i tym sobie psuje, ale dla mnie to jest bardzo dobra szansa teraz na pokonanie.
To nieustanne pytanie zaczyna być męczące.
Żółty jakby się wybrał na zielonego, to myślę, że miałby teraz spore szanse. I zielony jest jednym z mocniejszych na tę chwilę, bo też już zbiera dość duże ilości jednostek, więc jakby mój go pokonał, to myślę, żeby przybliżyło mnie to do zwycięstwa. Mój już prawie 700 jednostek nabija. Dawaj na zielonego, mówię ci teraz. Zielony ma jeden z fajniejszych zamków, musisz go pokonać. A mój w ogóle tutaj sobie zepsuł do mojego, jest takie proste przejście jeszcze. Niedobrze. Dlatego musi się pozbyć tego z dołu. Bo z jasno-niebieskim da radę? Z jasno-niebieskim będzie ciężko. Na kogo ty idziesz? Czemu już widzę, że ty idziesz na koniec mapy biegniesz?
Nie mów, że ty nadal uparty na tego fioletowego jesteś. Przecież zielony ma mniej. Nie, dobra, nie rozumiem żółtego. No jak takie decyzje będzie podejmował, to to może być trochę lipnie. Okej, jeszcze złączony atak, jeszcze czarny się wybiera. No to teraz, nie no, fioletowy powinien nadal się i tak wybronić. Bo to jest właśnie u węży fajne, że jednak łuczników mają sporo. No i tutaj ci włócznicy sami, jeszcze szczerze szczur może jakby atakował taki zamek węża, miałby więcej szans dzięki pikinierom, ale jak są sami włócznicy i łucznicy, no to 300 jednostek na siedzibie i da się bronić. O, i teraz lipa się zrobiła, szczerze. Jasno-niebieski ma teraz najwięcej wojsk, a mój ma najmniej i to jest bardzo niebezpieczne, tym bardziej, że do mnie jest po prostu łatwe przejście. To już się może źle zakończyć zaraz. Oho, jasno-niebieski się wybiera i na mojego się wybiera, niedobrze. Gdzie on pędzi? Okej, dobrze, że tak jakoś dziwnie zaczął obiegać.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
No nie gadaj. Ty nie myśl, tylko rekrutuj kolejne jednostki. Dobra, to było groźne, mój wcale dużo nie zrekrutował. Nie, no nie, no dlaczego? Mówiłem, że z tym zielonym trzeba szybko się uporać z dołu.
Wiadomość od węża.
No nie, nie gadaj, no przecież to jest niemożliwe.
Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
No i tak to jest, jak mnie nie słucha, mówię idź na zielonego, to nie idzie. No to tak masz
Wiadomość od
To nieustanne wygrywanie zaczyna być męczące.
teraz. A można było lepsze miejsce zająć, można było mieć najwięcej jednostek w pewnym momencie. Mówiłem, że ten zielony będzie za mocny, zobaczcie, on nie dość, że zaatakował, to jeszcze ma cały czas 800 jednostek i czerwony teraz w sumie też leci. Czerwony to jest znowu ten pośrodku. Szczerze, oni są obok siebie i tak dobrze im idzie. To by była ciekawa wojna, jakby tak zostali na końcu. Jasno-niebieski, okej, no to jasno-niebieski też będzie załatwiony. Jasno-niebieski też nie zdążył za bardzo zrekrutować. Jeszcze idealne przejście się zrobiło tutaj po magazynie.
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
No to zielony będzie teraz na fali. Mój dokładnie mógłby robić to samo, gdyby tylko czekał na lepszy timing. No to zielony się zapowiada, że... O, zielony albo czerwony w sumie.
Oszczędź mnie.
A chociaż fioletowy też ma 700.
Ja naprawdę zawsze...
Wiadomość od węża.
No i ten fioletowy, no i to jest właśnie fajne tym, że jak jest ten milion, to mimo, że ten już powinien dawno zostać pokonany, albo byłby zblokowany, gdyby tyle pieniędzy nie mieli, tak tu jeszcze wraca do gry, jest w stanie dalej walczyć.
To nieustanne wygrywanie zaczyna być męczące.
I to w sumie fajnie sprawia, że jednak ten milion im dużo może pomóc. I nie jest bot tak szybko wyłączony.
Dobra, ale czarny ma jednak za dużo jednostek, nie ma szans. 600 jednostek przebić się przez to, to nie będzie łatwe zadanie. No i teraz fioletowy będzie celem, bo on ma najmniej. I znowu fioletowy będzie celem. O, nawet w sumie nie będzie, bo zostaje szybko pokonany przez czerwonego.
O, sobie czasem myślę, że chyba...
I teraz zielony jakby wyszedł na czerwonego, to jest chyba jedna z najlepszych opcji, jaką teraz możesz wybrać. Chociaż nie wiem, zdąży wrócić. No i teraz będzie walka. Trzech już zostało tylko.
Oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Zielony ma 930, czerwony ma 660, no i 550 u czarnego. Zobaczymy. No tutaj potrzeba albo timingów, albo liczyć na to,
Wiadomość od węża.
To nieustanne wygrywanie zaczyna być męczące.
że trzeba wejść na trzeciego. Czyli jak będzie dwóch się kłóciło, to trzeci tutaj musi skorzystać. Idealnie. Był lag, wybiera się zielony. Dobra, i zielony wybiera się na czarnego. No i teraz pytanie. Czy pokona?
Jesteśmy atakowani.
Coś nie chce mi się wierzyć. Chyba że czerwony też się wybierze na czarnego razem z zielonym, to może im coś by się udało. Jest co prawda do niego proste przejście, ale jednostek jest tam za dużo. I teraz czerwony jakby poszedł na zielonego, no bo czarny co jak co wybroni się, ale troszkę jednostek na pewno też straci. No chyba że będzie się tak rozbiegał, to nie. No i czerwony jakby sobie teraz spokojnie poszedł na zielonego. Uuu, fajna formacja tych łuczników. No ale na siedzibie też już za dużo. No w sumie straty bardzo małe. I teraz zielony będzie celem, zanim zrobi te 300 jednostek, chociaż teraz przy ilości już 850-900 jednostek, 300 jednostek na siedzibie to nie wystarczy raczej. Więc zielony wygląda na to, że jak nie przez czerwonego, to może i nawet przez czarnego zostać zaatakowany, co chyba właśnie się dzieje. No właśnie, no i tutaj się zakończy żywot zielonego już. I jeszcze czerwony go atakuje. Jakby czerwony się wstrzymał na chwilę, to by mógł sobie do czarnego na pustą siedzibę pójść. Chociaż dobra, jeszcze się okaże, że to czarny sobie cofnie bez strat.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Jak oni w ogóle z kasą stoją. Dobra, kasy to im nie zabraknie jeszcze na długi, długi czas. A to jednak chyba czarny pokona. No się razem złączyli. No i mamy 1 versus 1, czerwony kontra czarny.
O, oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Jeszcze się troszkę oberwie tym jednostkom. No dobra, zrównali się mniej więcej, no tam 100 jednostek więcej ma jeden. Wybiera się czerwony. No i 1040 jednostek miał, jak nie zada dużych strat. Czarny będzie miał idealną kontrę. I najprawdopodobniej tak będzie.
Zobaczymy, ile czerwony zdąży zrekrutować, ale coś mi się nie chce wierzyć, że się wybroni. Ile ten będzie musiał zrekrutować? Jeszcze załóżmy stówkę, może 150 i będzie atakował. No to w tym czasie ten czerwony zrobi mniej więcej tyle samo. No to chyba mamy zwycięzcę i teraz lewy górny róg okaże się zwycięzcą. No i wybiera się atak. 1036 jednostek i 327 jednostek u czerwonego. No to raczej mamy zwycięzcę. Więc lewy górny róg wygrywa tym razem. Ale nie powiem, że węże jak tak co chwilę tutaj używali łuczników, to gierka, mimo że są tylko dwie postacie, które nie mają dość dużo jednostek, to w miarę zaczęła. Chociaż on się wybroni przez to, że ten tak stoi? Nie no, nie powinien. Tu jeszcze jest dużo łuczników. Powinien wystrzelać wszystko. Ale prawie sobie to zepsuł. On jeszcze to sobie zepsuje? Chociaż łuczników powinno i tak wystarczyć. Ale faktycznie prawie sobie to zepsuł. Może jeszcze faktycznie się uda wybronić jakimś cudem. Dobra, Lord jeszcze coś tam HP ma. No musi tymi łucznikami go pokonać. Jak nie uda się pokonać tymi łucznikami, to się czerwony jeszcze zdąży wybronić. Przecież on to tak sobie zepsuł. Masakra. To musi mu wystarczyć, bo inaczej czerwony wróci do gry. Wystarczyło. Ale ryzykowne, to było ryzykowne. W ogóle jak stał tymi włócznikami jeszcze w zamku.
Zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Dziwna taktyka, ale ledwo, ledwo, ale się udało. No to mamy zwycięzcę. Czarny wygrał, lewy górny róg wygrywa, więc to by było na tyle. Szczerze, dodanie miliona do trybu Battle Royale to bardzo dobra opcja, szczególnie tak jak mówię, dla niektórych botów to będzie mega pomoc, bo w niektórych Battle Royalach, mimo że bot był w miarę dobry, jeden atak na niego wystarczył, czy jedno podpalenie i był już out, koniec. Już pograne, więc to myślę, że troszkę jednak zmienia, że nie będzie takich głupich, szybkich blokad. I tu jednak, tak jak na przykładzie fioletowego, który na początku miał bardzo duże problemy, później wyszedł tam chyba do top 4, więc to myślę, że fajnie będzie na to wpływało. To by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, dajcie znać, co sądzicie, no i które zajęliście miejsce. Więc to by było na tyle, tak jak mówię, w następnym odcinku jakoś może na piątek albo poniedziałek, zobaczymy, bo już tutaj na czwartek, środę mam jeszcze jakieś inne plany. To jeszcze może w tym tygodniu coś się pojawi, więc zobaczymy, będzie wtedy Wieprz i Wilk, więc do następnego odcinka, do jutra do 10, trzymajcie się, na razie.